Dokumenty prezesowi Prawa i Sprawiedliwości. Co jest w tych dokumentach?
To znaczy ja przekazałem dokumenty, które stanowią informacje na temat tego, jakie dokumenty posiadał wówczas Andrzej Lepper, które miał przekazać właśnie jemu. Więc
I jakie to były dokumenty?
nie, to były dokumenty związane właśnie z aferą, począwszy od Gazpromu. Myślę, że tam było jeszcze rozgałęzienie wielu innych umów niekorzystnych dla Polski, bo nie wierzę, że to była tylko ta jedna, bo zawsze mówił, że ma w posiadaniu wiedzę na temat różnych afer i kiedyś to wykorzysta w stosownym momencie. Natomiast również poinformowałem prokuraturę o tym, to znaczy prokuraturę, no, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobrę. Mamy nawet już odpowiedź, że sprawa została przekazana do prokuratury bodajże okręgowej chyba, czy rejonowej, w celu rozpatrzenia tej sprawy.
Miejmy nadzieję, że nie zajmuje się tym pani Natalia Maszkiewicz, ta sama prokurator, która zamykała oczy na wszystko i zatykała uszy.
No ja mam taką nadzieję, że nie zajmuje się Tak, ja mam nadzieję, że nie zajmuje się, nie będzie się zajmował tym prokurator, który w ogóle zna tą panią, dlatego że dzisiaj muszę powiedzieć Państwu, że w tej sprawie przesłuchiwany był Tomasz Budzyński, właśnie ten major, o którym wspomniałem, i przesłuchiwał go prokurator, który z rozmów wynikało, że jest dobrym przyjacielem pani prokurator, bo wyrażał się o niej per ty, tłumacząc się właśnie, no, dlaczego ona tam mogła umorzyć to śledztwo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to przesłuchanie też było dziwne. No, prokurator, który przesłuchuje człowieka, który wie, że jest naocznym świadkiem, że chroni go tylko tajemnica państwowa i on zadaje pytanie, czy wie, kto zabił Andrzeja Leppera. No to co ma jeszcze, co może odkopać Andrzeja Leppera, przywieźć mu rekonstrukcję, rekonstrukcji dokonać, na mordercę przynieść. On tylko daje poszlaki, mówi o tym, że Andrzej Lepper na pewno został zamordowany, a obowiązkiem prokuratury jest wszcząć śledztwo, żeby dojść do tego właśnie, kto Andrzeja Leppera zamordował, tak? Trudno jest nawet każdemu obywatelowi oskarżyć kogokolwiek, nie będąc do tego władnym, tak? Natomiast dzisiaj myślę, że no, to będzie decyzja oczywiście Zbigniewa Ziobry, premiera Zbigniewa Ziobry. Myślę, że nie będą tutaj grały roli czynniki polityczne, że nie będzie to śledztwo odraczane gdzieś tam do wyborów, że może przy wyborach gdzieś tam rozpoczniemy to śledztwo i jak nas wybierzecie, no to wam wtedy udowodnimy, że wyjaśnimy okoliczności śmierci Andrzeja Leppera, że to już rozpocznie się teraz, bo z mojej informacji wynika, że w tych dokumentach, które mógł posiadać Andrzej Lepper, raczej nie przewijają się nazwiska związane akurat z Prawem i Sprawiedliwością.
Dobrze, a pan przekazał tą listę, jakby spis treści, co mogło W posiadaniu jakich dokumentów mógł być Andrzej Lepper? Co jeszcze tam jest w tym spisie treści?
Nie no, ja akurat nie mogę ujawniać wszystkich informacji do momentu tego, do momentu, myślę, nawet przesłuchania mnie przez prokuraturę.
A gdzie są te dokumenty? Pan ma tylko ten spis treści, czy są?
No, w prokuraturze, nie no, dokumenty są w prokuraturze w tym momencie. Prokuratura ma czarno na białym napisane, gdzie, jakie są poszlaki, które wskazują na to, że Andrzej Lepper został zamordowany, że nie popełnił samobójstwa, z jakiego powodu mógł być zamordowany. Są podane informacje, z kim się spotykał, gdzie się spotykał, kto mógł przekazać te informacje. Nadzorowała kiedyś właśnie to Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, której szefem był właśnie major Budzyński. I tenże major twierdzi, że ma dokumenty, znaczy ma, no nie on ma, no to ABW, Agencja Bezpieczeństwa ma te dokumenty. Wystarczy dzisiaj tylko dobrej woli politycznej odrobinę, rozpocząć śledztwo.
A pan dlaczego podnosi tą sprawę?
No, ja byłem wieloletnim współpracownikiem Andrzeja Leppera i takim spadkobiercą naturalnym, gdzie po odejściu z polityki Andrzeja Leppera wszystkie protesty i stanie na czele rolników akurat przypadło mnie, bo byłem organizatorem największych ostatnich protestów i te traktory, które przyjechały do Warszawy, przyjechały jakby pod moją wodzą. No i myślę, że same media tak wykreowały mnie jako taki naturalny następca Andrzeja Leppera i w pewnym momencie, właściwie no, po śmierci powiedziałem na jednej z konferencji prasowych, że jeżeli dożyję, to postaram się kiedyś ujawnić kulisy.